Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku.
Cześć wszystkim.
Nasza seria Split Fiction. No i co? W ostatnim odcinku skończono na tym, że wyjechaliśmy z windy. No i co? No idziemy.
Dobra.
Dawaj, lecimy, zobaczymy, co tu będzie. O, tu już widzę, że masz swoją przyciągałkę, że tak powiem.
Okej. No, ale co potem? Aha, że ja potem mogę chodzić, tak?
No. No, tak.
Aha, to czekaj, bo ja nie wiem, gdzie mam teraz iść.
O, brawo. O kurde, spiłem.
Może po tym mamy iść?
Nie. No jak? Przecież ja ci nie A tu jest, patrz, tu masz do przecięcia kabel. Nie tu, mamuś. Do góry, do góry.
No.
No, w lewo. Na rurę.
No to mówiłam, że na rurę mam iść.
No to tylko ty, a nie ja, przecież ja nie mam mocy przyciągania. Tu, w prawo, w prawo. No i <clears throat> przetnij ten kabel. Jeszcze.
Widzę, widzę.
Pięknie, dziękuję. Dawaj, ty idziesz tą stroną, a ja idę górą, nie?
Tak. Czekaj, o tak mi się...
Gdzie jestem? O, jestem tu. Dobra.
Tak słabo widać, strasznie jesteśmy... A, to ja mogę iść normalnie też tutaj.
Nie możesz. Przecież nie widzisz, że jesteś do góry nogami?
No, <laughs> widzę.
Dobra. <coughs> Dobra. <coughs> Srum.
Widzę teraz, widzę. Tylko strasznie...
Srum. Dawaj. Nie no, już jest. Przecież wybiłaś mnie, nie?
Dobra, widzę, widzę.
Dawaj.
Czekaj.
Czemu ja to nie mogę wejść? O. O, burgery.
Ja mogę iść po wszystkim.
Ale bym zjadł takiego burgera. Tylko z serem fioletowym to trochę tak.
Tak. No, a i teraz po górze. Tak.
O, tak, dobra, do góry.
Po maszta. O, ja już na drugi przeskoczyłam.
No ja już też jestem. Dobra, na razie żadnych problemów. Widzę, że nie ma, nie?
A ja po tym muszę iść, po tym płaskim.
Dobra, teraz raz, dwa, trzy.
No to mam tylko tak iść.
O, musi mnie wybić znowu, dobra. No i teraz tam na górę przetnij kabel.
Dobra. Ja na górę widzę, widzę, widzę.
No. Pum.
Jest, wybiło się. O, jest.
O kurde.
Ale nam odwróciło ekran.
<laughs>
Więc też jesteśmy mali, też to do góry nogami.
No.
Ja w dół, a ty?
A ja?
O nie, nie mogę w dół, coś mnie zabiło.
No to bo mamy iść do windy. Chodź. No.
A, widzisz, dobra. Nie zauważyłam w ogóle, że to winda.
A dawaj, obrócimy się do góry nogami.
Tak, telewizor, ekran obróć do góry nogami.
<laughs> No, laptopa obrócimy i będzie.
Tak.
Dobra.
Czekaj, ja tam mam przyciągałkę.
Ale fajnie, teraz czuję się jak mama.
O!
Teraz czuję się jak mama.
Ale przyciągałka i co teraz? Spadam.
No, przecież musisz tu doskoczyć, nie? A, A, X.
A, dobra, nie zauważyłam.
A, A, no i jesteś. No i kolejny, no jesteśmy.
Dobra. Bo mi to przekręcanie myli. I myślę, że ja tam mogę skoczyć? Ja skoczyć mogę.
No, tylko że ja trochę za bardzo.
A, bo ja stąd miałem.
O!
A, ja co mało tutaj.
No, dziwnie, tylko ja nie celuję.
2, 3.
Jest.
Jestem.
O! A ja muszę przeskoczyć. Dobra, kurczę, zapominam, że ja idę po tym tym.
Cyk. I teraz chyba przejdę potem. A, przejdę normalnie, dobra. Tutaj można normalnie przejść. Idziemy. Ta, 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 ta.
Dobra, dawaj. Ty dołem, ja górą, co?
Ta, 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 ta. Na, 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 na.
Nie za szybko, zaraz nas tu to coś...
Co teraz?
Jakaś niespodzianka będzie.
Aha, trzeba przeskoczyć.
Ja się przyciągnąć mogę. I znowu odwracamy ekran.
Nie, teraz już jest normalnie.
Dobra, no teraz jest normalnie, tak.
Nie, chyba nie to. Albo tam?
A czekaj, tam mogłam iść. No, przechodzimy na drugą stronę.
No, <clears throat> jest.
Chyba. <laughs>
Udało się. Tam.
O, motorki.
W końcu motory! Jezu, widzowie, jak ja się cieszę. Jak ja zobaczyłem na trailerze, że będą na motorach jeździć, to ja normalnie skakałem.
No, ja się tak bardzo nie cieszę.
Motorki, motorki, motorki.
Dobra.
Uff.
Zawijamy tego malucha.
Kurde, motorki.
Dobra, ja już tam poszłam.
<laughs>
Wskakuj.
Nie, ja chcę swój. A, bo to chyba... Bo ja widziałem, że będziemy razem. Znaczy, że będziemy osobno jeździć na motorach. To nie wiem.
No co ja nie wiem, no powiedziałam tylko wskakuj, nie?
Mhm.
No ale do jednego tylko przyszłam. Dobra, co zobaczymy zaraz.
No, dobra.
O, policja. To oni nas dalej ścigają? Czy coś na coś?
No, ale to nie wiem. Ale... Aha, to razem.
Oho, na jeden.
Ale no, będziemy jeszcze jeździć osobno, bo ja widziałem na trailerze, że jeździli osobno.
No to może się rozdzielimy później.
No. Dobra, dawaj. <coughs> Ty kieruj, a ja strzelam.
Czyli...
Strzelam. O, no jedź! RT, gaz!
A, dobra.
Mamuś, dawaj.
No wiesz, że ja jestem kiepska w takie...
Przecież w aucie jest gaz, nie?
Dobra. Wiesz, że ja jestem kiepska w takim...
O, ubój. Dawaj, zamieniamy się.
Nie. W strzelaniu też jestem kiepska. <laughs>
A tu nie trzeba strzelać, tylko łapać rzeczy i rzucać w nich. Tu nie trzeba strzelać,
O kurde, nie tam! Co, gdzie ja poleciałam?
tylko rzucać w nimi rzeczami. No dobrze, przecież chyba poleciałeś.
Dobrze poleciałam?
No dobrze. RT.
Widzę, widzę, widzę.
Dawaj na rampę. Dawaj, pełny gaz. O, oberwali.
Gdzie teraz? Ojej, wiedziałam, no wiedziałam.
No, w prawo. Jaj, jakbym się już karnął tym motorkiem, no.
Nie dam ci.
A Jezu, ale już bym się swoim karnął, ja tak... Bez sensu.
Dobra, i teraz w prawo tutaj.
Ja go tam biję cały czas.
Tak się odbijają od tych powierzchni.
Fajnie.
O, dostał. <coughs> Leży. Dobra.
Dobra.
Dawaj. O kurde.
Nie wiem, czy są gdzieś jakieś zakręty, czy coś.
Czekaj, wyskoczyli na motorach. Będę ich rozwalał.
Dobra. Takim fuksem troszkę.
Czekaj.
Czekaj, bo nie widzę nic.
Dobra. Porozwalałem ich, teraz się tylko ten.
Nie w to, nie w to!
W lewo.
Dobra.
Dobra. Nic się nie stało.
Odbija mi się tego przestrzeni i po prostu nie widzę, jest tak szybko.
Fajnie jest.
Gdzie w lewo? Że tu w lewo?
No. I kolejne teraz w prawo.
Widzę, widzę.
I w lewo.
Szybko. No nie, spadłam.
Kurde, no bo tak zrobił pięknie.
Wiem.
<laughs>
Ale musimy się troszkę pomęczyć.
No nie.
Kurczę.
Dobra. Ja ich tam zbijam.
Czekaj, bo tak teraz nic nie widzę, gdzie mam jechać.
No prosto. Trafiłem go.
Jezu, jakieś pączki.
No ja rzucam w nich.
Te. A!
To ja je chytam.
Są te poduszki, aha.
Ja je chytam, żeby w nich rzucić.
O kurde, spadłam.
Kurde. Ta, ta, ta.
No troszkę taki będzie kaleczony ten wyścig.
No. Trochę tragedia.
O kurde, no. <laughs> Nie.
Zamieniałem się.
Daj szansę.
Nie no. No w lewo.
O, właśnie nie zdążyłam.
W prawo.
Dobra, czekaj, muszę w lewo i później szybko w prawo.
No, przecież to jest tak łatwe.
Wiem.
Ja bym to na pełnym gazie zrobił.
Kurde, no popatrz się.
Robimy cięcie.
Nie.
Tak.
Czekaj, daj mi.
No to dawaj, jak teraz ci się nie uda, to robimy cięcie. Ja już chyba będę klikał.
Nie klikaj, nie klikaj. Kurde. Nie. <laughs> Ale patrzcie, parę metrów dalej jesteśmy.
Mhm. No to znowu będzie od początku?
Nie. O nie. Czekaj, czekaj.
Dobra. Dobra, mama nadrobiła, już robiła znowu.
Ale się zbiła znowu.
Nie, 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 nie. Dobra, coś się udało zdziałać.
O, co to jest?
Mama gdzieś w końcu dojechała. Dawaj, skacz i gaz. No nie trafiłem.
No.
Przyciąganie.
Widzę, widzę. Ale nie działa?
No.
Działa.
No trzeba wcześniej, trzeba mieć kurde refleks młodego byka, nie.
Co?
<laughs> Dawaj.
Dobra.
Dawajcie mi tu jakieś rzeczy, żeby ich bić.
Za ten... Nie widziałam zakrętu.
Przecież tu ma być. Jaki zakręt? Prosto.
To nie był zakręt?
I przyciągnąć miałeś się.
Aha.
Ojejku.
Wiem, wiem, przepraszam was wszystkich, ale ja to tak
No. Dobra, dawaj. I teraz przyciąganie.
widzę.
No i pięknie. Dawajcie mi tu jakieś rzeczy. O kurde.
Coś nas zbiło.
Ej no, jedzie prosto, żebym ich mógł strzelać.
Bo ja nie widzę, gdzie są zakręty, bo te... Kurde.
Yeah.
Że jak to się ciężko idzie, żeby szybko jechać i ten...
No wiem, wiem.
Ja nie jestem jakimś takim graczem.
Wiem. Dobra, udało się. Mama w końcu przyjechała przez ten zakręt. Dobra, teraz przyciąganko.
Ojejku. Już nie jedziemy.
No. Nie fajnie miło bardzo.
Ba...
Bardzo, bardzo. Bardzo.
Nie możemy. Co? Co ja ci to daję? Telefon?
No to chyba telefon. Znaczy muszę to naprawić.
O Jezus.
Ja muszę zhakować. RTS stuknij.
A ja muszę jechać.
Ja. Ty, muszę odblokować telefon.
O kurde.
<coughs> Jezu, ty, przejście dla botów. Co ja mam zrobić? Pomiń.
Nie wiem.
<coughs> Dalej. Pomiń, pomiń. Ja. Co ja mam wybrać?
Nie wiem.
Dalej, dalej, dalej. Jezu, trzeba jeszcze zaznaczyć, że potwierdzam. <coughs> Nie no, ktoś dzwoni jeszcze do mnie. Od nowa.
Nie.
Nie.
Zdążysz? Bo ja nie wiem.
Klikam. Jezu, telefon się zaciął. Musisz przeczytać regulamin.
No zaakceptuj.
<laughs> Zaakceptowałem wszystko. Jest.
Dobra, a ja jadę, nie wiem teraz jak...
Jezu, musisz przeczytać regulamin. Nie, nie da się.
Jak się nie da.
Musisz zaakceptować. Czekajcie, odznaczę wszystko.
O Jezus, Janek, wybuchniemy zaraz. Zhakowałeś?
Nie, nie wiem. Pół.
Wyskakujemy. To dobrze czy źle?
No, nie udało mi się. Musieliśmy wyskoczyć. No nie dało się, ty. Ja hakuję, a tu. Potwierdź, że nie jesteś botem. I trzeba było...
Ty, ale nie, dobrze chyba było.
No tak, ale wyskoczyliśmy, nie widziałeś, że wybuchnął?
Aha.
Wiesz, to ten motor miał wybuchnąć.
Aha.
No. O, w końcu osobne. No. Ja tam hakuję, a tu...
To ciekawe, to co by się stało, jakbyś zhakował i byłoby wszystko okej?
Ale właśnie nie dało, to było tak zrobione, nie? Ja robię, a tu telefon dzwoni.
Aha. A, no chyba tak.
Ja robię, a tu... Pokaż twarz, żebyśmy wiedzieli, że to ty.
No to trzeba było pokazać.
No pokazałem. Trzeba było przyłożyć palec, trzeba było odblokować...
O, skok.
Aha, <clears throat> faktycznie.
Ce, ja zauważyłam.
Trzeba było odblokować tapetkę, trzeba było palcem przyjechać po ekranie, wszystko.
No to chyba tak specjalnie. O kurde.
Zaznaczyć regulamin, przejść te obrazki, wiesz jakie są to na przykład jak się robi jakiś Discord czy coś, to zawsze są to takie potwierdzenie, że jesteś robotem.
Wiem, wiem. No, a niektóre są takie obrazki takie głupie, że nie wiadomo, wiesz, i tak cię nie...
No. No.
Ła, kurde, z bokiem zjechałam.
Dobra, jadę. Ale idzie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Z buta, z buta wjeżdżam.
A, ty jesteś tam, już widzę.
Ale idzie, widzowie. <laughs> O kurde. Ale idzie machina.
O, skakać trzeba.
Kurde. Myślałem, że się zmieści przez okienko.
Gdzie jestem? Tutaj? A! Jestem.
Myślałem, że wejdzie przez okienko. Ale to nic, dobra. Jedziemy dalej.
O Jezus, nie zmieszczę się.
Jadę na schody, a ja. Jazdunia.
Jezus, w ogóle gdzieś pojechałam.
W prawo, w lewo mieliśmy.
No wiem.
Strzelają do mnie.
Wyskoczyłam w ogóle.
A LT strzelaj bronią.
To za szybko się dzieje. Ja nie widzę, gdzie jest moja trasa.
Jeszcze mamy strzelać do nich, mamo.
Gdzie mam?
Mamy do nich strzelać.
Czekaj.
Zbierać naboje i do nich strzelać.
O, oboje.
Te niebieskie kulki, nie?
No.
Trzeba w nie wjechać. Jak nie wjedziesz, to naciskasz LT i strzelasz.
A tu, to ja w ogóle pojechałam.
Patrz, niebieskie kulki. Bierzesz, strzelasz.
No.
O, wypadło.
No, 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 no.
<clears throat> Ja też. A to jest akurat łatwe, bo nie musisz nakierować kursem, tylko po prostu strzelasz. Przytrzymujesz LT.
No wiem, widziałam tylko.
I jak ci się skończy nabój, to znowu no musisz jakąś kulkę wziąć, nie? Wziąłeś mi?
Ja chyba wzięłam coś.
Ja strzelam do nich cały czas. Daj mi tą kulkę. O, dobra. Zabić ci. <coughs> Pięknie.
Uuu.
O, kolejni są, dawaj.
Dobra, ty mi wziąłeś chyba kulkę. Łaj, spadłam.
Ale jak jeden weźmie, to drugi też ma.
Tak?
No.
Aha.
Ja rozwaliłem nam cześć zrobię. Ale pięknie idzie.
Dobra, już cię gdzieś tam gonię.
O, arena!
O, ty już jesteś tak daleko? A ja...
Ty, pod X-em jest driftowanie.
No, tak se zdriftowałam, że się rozwaliłam. A ja myślałam, tu się mamy zatrzymać.
Nie. O, walka z bossem będzie. Typowa arena, nie? X driftuj.
Dobra. Oho.
Walka z bossem. Będziemy na motorach walczyć z bossem.
Jakaś baba. O, to nie będzie za proste.
No. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Dobra. No, no ja. Dawaj.
Drżyjcie przed potęgą Sus, czy Sus, coś tam było.
Co?
No nie wiem.
Aha.
Czołg.
O, będziemy z nim walczyć, będziemy do niego strzelać albo coś, albo wjeżdżać w niego czy coś, nie wiem.
Czołg.
Ważne, że będziemy walczyć.
No, albo po prostu przeżywać.
Dawaj. I driftem trzeba go. Trzeba strzelać w niego, aha. A trzeba kulki zbierać i w niego strzelać, dobra.
Oho. A gdzie są te kulki? Dobra. Boże.
O, zabił mnie. <coughs> Trzymaj się. Ja on jeszcze jakieś bombami rzucę.
I też mnie zabił. Ale raz chyba strzeliłam.
Kurde, <coughs> nie. Zabił mnie. A i tak fajne to.
Kurde, kurde, kurde. No nie. Nie, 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 nie.
Czekaj, muszę się zregenerować.
Ja nie mogę tego ogarnąć.
Dobra, jadę go zabić.
No i w sam środek wjeżdżam.
Dobra, szybka regeneracja. A ja na razie jeżdżę, nie strzelając w niego.
Ja na razie w ogóle staram się zapanować nad motorem.
Uciekam przed nim.
Gdzie on jest?
Kurde, zabił mnie. Ale to jest fajne, tylko że kurde. Fajne to.
No, troszkę go zastrzeliłam. Kuleczka.
Dobra, muszę jechać po naboje.
Dobra, ubywam mu, ubywam mu, stracę życie, ale trudno.
Ale driftem ładnie idzie.
O kurde, dobra, zabiłam się, wstrzymaj się, jeszcze sekundę jestem.
A jeszcze można to zbijać te, co nas strzelają.
O!
Aha. Dobra.
Czekaj, jeszcze mu troszkę zostało.
Trzeba zbić tego, co nas strzela. Czy nie strzela teraz?
Dobra, czekaj. O kurde.
Zbiło mnie. Trzymaj się.
O, to jest ciężko powiedzieć. Znaczy trudno zrobić. Łatwo powiedzieć.
Trzeba muszę jechać po amunicję.
O kurde, czekaj, bo mnie zaraz zabije.
O.
Dobra, zabiło mnie, ale się...
Zabiję go.
Dobra, to całe szczęście. A to jeszcze nie koniec.
Ale on dalej żyje.
No jeszcze nie koniec.
Fajnie. Ja się cieszę. Dobra. Tu, tu.
Co się wyłania? O kurde, coś się O nie!
Pu, pu, pu. Pu, pu.
Stabilizuje się. O kurde.
Tią, tią. Dobra. Mama. Strzelamy mu. Dawaj. A to trzeba w nogi strzelać. <coughs> Okej. O, zabiło mnie.
Mnie też.
Kurde mol. Ale teraz to wygrywamy. Dawaj. Kulka. Drifcik.
A, ja nie mam kulki.
<coughs> Ale ciężkie. Kurde. Cześć, zbiło mnie.
Kurde, mnie też.
Dawaj z gazem cały czas, a nie skacz.
No wiem, tylko że... Wiesz, jak mi to jest ciężko opanować. Ja nie jestem taka...
Strzelam. Dobra.
Gdzie on jest?
Ja zbiło mnie. No bo ja się, wiesz, wolę poświęcić, a to trochę...
Mnie też. No ja czasami też, ale ja się za często poświęcam i nic z tego nie ma.
No.
Muszę kulkę jakąś zdobyć.
Ja muszę uciekać, muszę się zregenerować.
Kurde, w ogóle mi się obraz czeka, bo mi się... Nie, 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 nie. Prawie jedna noga jest.
Czekaj. <clears throat> Moja taka cisza, ja mam takie skupienie, nie?
<laughs> Ja jestem zbita. Ty, ale mało żeśmy w ogóle... Rozwaliłam mu nogę? Nie.
No, <clears throat> to się często rozwala. Dobra, udało się, brawo.
O kurde.
Dawaj, dawaj go.
Ale strasznie...
Trzeba kulkę wziąć i na wyrzutnię. Patrz. I strzelać. No i teraz znowu po kulkę. Uj, <clears throat> zbiło mnie. Ale mamo, ja cały czas to robię wjeździe, a ty się zatrzymujesz. Dawaj.
No dobrze, no trudno. Patrz, jak mi teraz dowaliłam.
Dawaj, że.
O, coś się stało?
To musi być akcja, reakcja, nie?
No, u mnie to jest taka średnia akcja i reakcja.
Wjeżdżam i wyjeżdżam, nie? Teraz znowu w nogi. Czekaj. Znaczy, ja się nie skupiam u niego na jednej nodze, ja mu wszystkie rozwalam. Po prostu obijam mu każdą nogę, nie? Która jest <clears throat> obok mnie, byle tylko, że mu zadać, nie?
Dobra, ja nie mam już kulki.
Bo tak czy tak mu to rozwalimy. A
O kurde.
wjeżdżam i wyjeżdżam. <laughs>
A ja tak krążę po omacku. No to nie jest moja strefa.
To jest jedna z najlepszych stref. O, rozwaliłem mu nogę. <coughs> Eksplozja.
Dobra, a ja się rozwaliłam też o jego nogę. Ty rozwalasz jemu nogę, a ja się rozwalam o nogę.
Dobra, wjeżdżam, wyjeżdżam, nie?
Jest, rozwaliłam!
Och, było blisko. Ale dawaj, wjeżdżam, wyjeżdżam. Gdzie jest ta noga? Czy znowu trzeba na rampę?
No, na rampę. A kurde, nie zrobiłam tej kulki?
Ale go obiłem teraz.
Kurde, ja nie mogę sobie... Oh! Dobra, ty to skończysz pewnie, zanim ja się nauczę.
<clears throat> Zabiłem go.
<laughs>
Dobra, udało się w końcu. No, fajnie, fajnie.
Koniec, błagam, błagam. Ja też błagam. Tak, koniec. Albo i nie. Albo... O nie, glitch.
Glitch. No to prawie się na glitchu zakończy odcineczek. No i fajnie, ale szkoda, że...
To teraz będzie mój. O, znaczy twoje.
Mój.
Twój, ale mój, który wolę. O, że tak powiem.
No, ja wolę ten.
Ja nie lubię jeździć i strzelać, bo dla mnie to jest za dużo rzeczy na raz.
Ja, jeżeli na przykład by tak nie było, że lepiej mi się siedzi po prawej i tego i zostaje po prawej, to ja bym wziął tą drugą, bo pisało science fiction i fantasy. Ja bym wziął science fiction.
No ale siedzimy jak siedzimy.
No.
Dobra.
Dobrze jest.
Nie było niczym inspirowane.
No.
Sama stopię się.
Niczym. Niczym, niczym.
Niczym, niczym? Nie, naprawdę niczym, niczym. <laughs>
Niczym, niczym.
Ale na pewno niczym?
Na pewno niczym, niczym.
Niczym, niczym?
Niczym, niczym, niczym.
Dobra, koniec.
Dobrze, bo coś się spodziewać.
Dobra, właśnie w tego glitcha.
Dawajcie glitcha. Po prostu weźmy do glitcha. Pewnie.
No, włażą.
Z buta wjeżdżam.
Jesteśmy. U mnie? Znaczy u ciebie?
O nie, i teraz fantazja. No to jest to pośrodek, nie?
Nie, a nie, a bo to jest dobra, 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 wiem.
Ten...
Pośrodek. <laughs>
No wiesz, tak ma. Nie chcę te poboczne spotykać. Żeby było coś takiego na przykład jak ta świnia.
No proszę cię. Te świnie były tragiczne, przemielili nas na hot dogi.
Świnia? Świnia była najlepsza, powiem ci.
No, pierdzioszki i sprężynki, aha.
Tak, i ty wlazłeś w gówno. Zrobili nas w hot doga.
Dobra, czekaj, słuchaj.
Znajdują kolejne. Jeżeli przenikną do jednostki, to mogą zaszkodzić całej machinie.
Czyli jak rozbroimy, to zniszczymy tę całą machinę, ten cały eksperyment?
Ta. Mhm, no. I dlatego oni nas teraz powstrzymują. I to chyba jest tak, że te wszystkie rzeczy, które z nami walczą, to są właśnie oni. Oni jakieś maszyny nasyłają.
Że oni je wysyłają, tak?
Tak, tak, tak.
W nasz świat.
Tak, tak, tak.
Mój albo twój. Wysyłajcie, nie boimy się was.
No właśnie, na motorach was teraz fajnie.
Może nie na motorach, ale ja wolę na nogach.
Mama jest mistrzynią motorów, to będzie na spokojnie, nie?
Jasne.
O tej dwójce. No i coś się patrzysz, nie?
No.
No, lampi się gościu. Zacięło mi się.
A to one ich słyszą?
Chyba, o, jest portal. Beach.
Dobra, idźcie ziołszki.
Jest taka gra Portal 2.
Nowy jest. Ponoć.
No.
Zagramy może.
No może. No. Może kiedyś.
Dobra. Wyłazimy. A kurczę, jeszcze coś jest.
O, ale ma stanowisko, kur...
Nie wiem, czy to jest jakiś prezes, czy coś.
Ja pierdziu. Ile monitorów, nie no, mi wystarcza jeden.
Szef, co?
Tymczasem gościu, który ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak pewnie wszystkie mają po 420 Hz.
Cokolwiek to znaczy.
I jeszcze pewnie OLEDy. Ja mam matrycę IPS.
Chyba nie są zadowoleni.
No. O no. Kapsuły.
Zaufajcie mi, no.
To jest Messenger? Jak myślisz?
A ja no gdzie na pewno nie.
Jakiś to jest komunikator.
O. Bardziej zaawansowane.
Albo fotobook.
Tak.
<laughs> Oni mają fotobooka.
Jasne.
<laughs> Zapisywanie. O, dobra.
O, jesteśmy u ciebie, czyli w moim tym, bo...
O kur... Co to jest? To jesteśmy my? Patrz, ogląda siebie. <gasps> Będziemy...
To jesteś ty?
Co to diabła?
To jesteś chyba ty.
Nie, to jest twój głos.
O, fioletowy, to ja.
No.
To jestem małpą? A ty kim jesteś?
Ciągnie swój do swego.
Jasne.
<laughs>
Gdzie jesteś?
Where are you? Where are you?
Może na mnie siedzisz?
Nie no, gdzie? O, jestem.
O, nie, tam jesteś coś chyba.
Free. O.
O, jesteś wróżką!
Wróżka. Ja pierdzie.
Dzwoneczkiem! <laughs>
Jezu, nie. Ale ja przynajmniej mogę latać.
O, patrzcie, można się zmieniać.
Ej, no. Pomyśl tylko o swojej ludzkiej formie i się powiedzieć.
Ja się pewnie nie przemienię.
Myślę, myślę.
O, zmieniłam się.
O, jak nie.
Czyli możemy się zmieniać w te stworki.
No. No.
Dobra, mniej gadania, więcej grania. A to jesteśmy rozdzielone?
No, dobra.
Aha.
No.
A jak się zmieniamy? A, RT.
A, czyli albo...
To nie wiem. A, RTLT.
Co?
RTLT.
Ty, mogę latać.
RT. Aha.
Ej, mogę latać, dobra, to dojdź, albo stój tu i już będziemy kończyć, wiesz?
A, dobra, to ja się muszę
Bo się zapisało, nie? Bo ja czekałem na to, aż się zapisze, nie?
A teraz jak mam się przeskoczyć tam?
Dobra. No nie, to w kolejnym odcinku będziemy kminić, nie?
Zmień.
No, dobra. Naciśnij jeszcze raz.
Zmień jeszcze. O, ja jeszcze rybę jestem.
<gasps> Jesteś trzecim jeszcze? Dobra, czekaj, to już będzie w kolejnym odcinku. No to co, jak chcesz zobaczyć, jak ten...
Czekaj, tylko muszę wynurkować.
Jak nam idzie tutaj, jakie będą miały supermoc nasze postacie. Mamuś, A do góry.
Wiem, tylko patrzę.
Nasze postacie, no to ten. No to do kolejnego odcinka. No, także co?
Na razie, hej.
Na razie.